Pod modną restauracją stało już kilka drogich samochodów, co wskazywało na to, że uroczystość zbliża się wielkimi krokami. Część zaproszonych na wesele gości wyszła na zewnątrz, aby zaczerpnąć świeżego powietrza i odpocząć od głośnej, popowej muzyki, która rozbrzmiewała ze sceny. W tym momencie od strony parkingu do restauracji powolnym krokiem szedł siwy, zgarbiony staruszek. Ochroniarze stojący przy wejściu początkowo wzięli nieznajomego za ulicznego włóczęgę, ale kiedy podszedł prosto do nich, byli wyraźnie zdenerwowani. Czy tutaj odbywa się wesele Kate Martin? Zapytał ostrożnie starszy mężczyzna. Po jego słowach ochroniarze spojrzeli po sobie zdziwieni, po czym jeden z nich odpowiedział. Tak jest, to tutaj, ale wpuszczamy do środka tylko według listy gości. Przepraszam, ale czy moglibyście zrobić wyjątek? Naprawdę muszę dostać się do środka, zapytał z nadzieją staruszek. Ochroniarze wybuchnęli głośnym śmiechem, nie próbując nawet ukryć rozbawienia. Za bardzo cenimy naszą pracę, by wpuszczać do restauracji włóczęgów i żebraków. Jeśli twojego nazwiska nie ma na liście, nie masz na co liczyć, odpowiedział jeden z ochroniarzy. Nazywam się Ronald Martin, odparł cicho mężczyzna i spojrzał wyczekująco na swoich rozmówców ubranych w identyczne garnitury. Oczywiście głupotą było mieć nadzieję, że jego imię i nazwisko znajdzie się na liście gości zaproszonych na uroczystość. Zdając sobie sprawę, że nie uda mu się dostać do restauracji w ten sposób, pan Martin odszedł na bok i zaczął myśleć. Łzy napłynęły staruszkowi do oczu, bo nie mógł zobaczyć wesela własnej córki. Wiedząc, że stojąc przy restauracji nigdy nie zrealizuje swojego planu, Ronald Martin poprosił ochroniarzy, aby wezwali jego córkę Kate na zewnątrz. Oczywiście ci pogardliwie mu odmówili, więc starszy człowiek wciąż był daleko od realizacji celu. Zamiast pomóc ojcu panny młodej, ochroniarz otwarcie go wyśmiał na oczach kilkudziesięciu zaproszonych gości. Co więcej, ich spojrzenie na jego stary garnitur sprawiło, że szczególnie dotkliwie odczuł swoją biedę. Tym bardziej, że wszyscy wokół mieli na sobie drogie kreacje. Na szczęście pół godziny później ochroniarze udali się do sali bankietowej, gdzie kelnerzy pilnie potrzebowali ich pomocy. Zdając sobie sprawę, że po prostu nie będzie kolejnej szansy, Ronald Martin ostrożnie otworzył drzwi i sam wszedł do środka. Zanim staruszek zdążył zrobić kilka kroków, zatrzymała go kobieta w satynowej sukience z przypiętym kwiatkiem na piersi. Co pan tu robi? Swoim wyglądem odstraszy pan wszystkich gości. Skąd pan ma ten garnitur? Od strachu na wróble? Zapytała z ironią kobieta.
W odpowiedzi na to pan Martin wyraźnie się odsunął i próbował poradzić sobie z wewnętrznymi emocjami, które go ogarnęły. Przepraszam, proszę pani, ale jestem ojcem panny młodej i naprawdę muszę dostać się do sali weselnej, powiedział mężczyzna z rozpaczą w głosie. Nie trzeba dodawać, jak w tamtym momencie zmieniła się mina kobiety stojącej tuż przed nim. Co? Jak śmiesz tak kłamać na temat mojej synowej? Chcesz zjeść obiad za darmo i nie mogłeś wymyślić nic lepszego? Trzeba było od razu powiedzieć, dałabym ci tacę z resztkami z kuchni. Wybuchając z nerwów, odpowiedziała kobieta. Ze wstydu pan Martin zakrył twarz dłońmi i opierając się plecami o ścianę, zaczął bezgłośnie płakać. Staruszek był bardzo zraniony tym, że nie mógł dostać się na wesele córki, której nie widział od dwudziestu lat. W międzyczasie jej świeżo upieczony mąż podszedł do swojej matki i razem zaczęli kpić z nieszczęsnego człowieka. Na szczęście w tym momencie z sali bankietowej wyszło kilku żwawo rozmawiających młodych ludzi, którzy mimowolnie odwrócili uwagę pana młodego i jego matki. Pan Martin od razu dostrzegł w tym okazję do dostania się na salę, odgłosy z której słychać było nawet w foyer. W ten sposób w niespełna pięć minut staruszek dostał się do sali i zniknął wśród zaproszonych gości. Cały czas nieustannie szukając córki, którą niezwykle trudno było dostrzec wśród tańczących i bawiących się tłumów. Nagle w głowie starca pojawił się desperacki pomysł, do realizacji którego musiał wyjść na scenę i wziąć mikrofon od artystów. W tym momencie prawie żaden z zaproszonych gości nie zauważył na scenie siwowłosego nieznajomego, który po szybkim sprawdzeniu mikrofonu zaczął śpiewać. Od czarującego brzmienia jego głosu sala zamarła i jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki wszyscy zwrócili wzrok na scenę. Ronald Martin śpiewał dalej, starając się ignorować łzy spływające po jego policzkach. Nikt z obecnych nie znał słów tej nieskomplikowanej piosenki i tylko twarz panny młodej rozjaśniła się ze zrozumieniem. Tato! Tato! Wykrzyknęła Kate i przepychając się przez rzędy gości wbiegła na scenę. Staruszek śpiewał piosenkę, którą Kate bardzo lubiła, będąc pięcioletnim dzieckiem. Jej słowa na zawsze pozostały w pamięci dziewczyny, która po dwudziestu latach była już dorosła i właśnie wychodziła za mąż. Na widok córki pan Martin nie mógł powstrzymać łez, które przyniosły mu ulgę i nadzieję. Wiedziałam, że kiedyś na pewno mnie znajdziesz, tatusiu, szepnęła Kate, przytulając wątłe ciało staruszka. W odpowiedzi Ronald Martin odsunął się na chwilę, po czym włożył rękę do wewnętrznej kieszeni kurtki. Potem, uśmiechając się tajemniczo, staruszek wyjął podłużne, wyściełane aksamitem pudełko i wręczył je swojej córce. Płonąc zniecierpliwieniem, Kate ostrożnie je otworzyła i ku swemu wielkiemu zaskoczeniu zobaczyła stary, ręcznie zrobiony naszyjnik z brylantami i szafirami.
To nasza pamiątka rodzinna. Należała do twojej zmarłej matki i już wcześniej była przekazywana z pokolenia na pokolenie. Widząc zaskoczenie w oczach Kate, wyjaśnił pan Martin. Oczywiście w tak ważnym momencie staruszek nie zapomniał o narzeczonym swojej córki, wręczając mu uroczyście równie cenny zegarek. Na widok tej wzruszającej sceny łzy napłynęły obecnym gościom do oczu. I nawet ochroniarze, którzy jakieś pół godziny temu nie wpuścili starca do restauracji, poczuli się nieswojo i starali się wtopić w tłum. Pan Martin wzbudził też szacunek u rodziców pana młodego, bo choć był kiepsko ubrany, obdarowywał nowożeńców cennymi upominkami. Wybacz mi, córeczko, że tak długo nie mogłem cię znaleźć. Tak bardzo przypominasz swoją matkę, szepnął Ronald Martin przez łzy. Starszy mężczyzna wiedział, że musi dołożyć wszelkich starań, aby nie dopuścić do ich kolejnego rozstania na następne dwadzieścia lat. Niewielu gości obecnych na weselu wiedziało, że smutna historia staruszka miała swoje korzenie w jednym z prowincjonalnych miasteczek w Tennessee. Ronald Martin i jego żona Rebecca byli już grubo po czterdziestce, gdy na świat przyszła mała Kate i od razu wniosła w ich życie wiele dobrych, ale i złych zmian. Rzecz w tym, że para długo nie mogła mieć dzieci, a kiedy już się udało, ich radość nie miała granic. Niestety czterdziestopięcioletnia Rebecca miała jedynie siłę, by począć i urodzić dziecko. Gdy nadszedł długo wyczekiwany moment porodu, nieszczęsna kobieta doznała krwotoku wewnętrznego, którego położnicy nie zdołali zatamować. W chwili, gdy Ronald Martin otrzymał informację o śmierci żony, nie mógł już myśleć o niczym innym, tylko o tym. Tak więc z woli złego losu nieszczęsny wdowiec znalazł się sam ze swoją córeczką w ramionach. Jako że Ronald Martin był monogamistą, nie zamierzał ponownie się ożenić. Przez pierwsze pięć lat mężczyzna szczerze wierzył, że może sam wychować córkę. Pracując na niskopłatnym stanowisku, pan Martin ku swemu rozczarowaniu szybko popadł w katastrofalne długi. Oczywiście mężczyzna mógłby znaleźć bardziej opłacalną pracę, ale wtedy po prostu nie miałby czasu na wychowanie córki. Myśląc o tym każdego dnia, Ronald Martin nie zauważył, jak wpadł w straszną depresję, która skłoniła go do podjęcia fatalnej w skutkach decyzji. Znajomi od dawna radzili mu, aby zatrudnił się jako robotnik w jednej z firm wydobywających złoto na Alasce. Według nich w stosunkowo krótkim czasie Ronald mógł dzięki temu poprawić swoją złą sytuację finansową. Smutny wdowiec nie wahał się długo. Jedynym problemem było to, że w czasie przymusowej nieobecności Ronald nie miał gdzie pozostawić swojej córki. Wtedy pan Martin postanowił oddać na jakiś czas Kate do sierocińca. Oczywiście w tamtym momencie serce mężczyzny pękało z bólu, ale nie mógł znaleźć innego wyjścia z tego impasu.
Tłumaczył to również fakt, że Ronald praktycznie nie miał krewnych, a zatem ze łzami w oczach zostawił córkę w sierocińcu. Na pewno po ciebie wrócę, kochanie. Pożegnał się ojciec i wyruszył w trudną podróż na ziemię Alaski. Niestety życie w krainie śniegu i mrozu nie było takie łatwe, jak sądzili inni. Zamiast przepisanego roku Ronald Martin musiał pozostać w tym zimnym regionie przez całe pięć lat. Największa tragedia czekała go po powrocie do rodzinnego miasta. Dziesięcioletnia Kate ze względów zdrowotnych trafiła do innego schroniska zlokalizowanego w rejonie o łagodniejszym, oceanicznym klimacie. Oczywiście Ronald Martin wielokrotnie próbował odnaleźć córkę, ale za każdym razem spotykał się z wrogością ze strony personelu sierocińca. Sam pan porzucił córkę, do tego jest pan samotnym ojcem o niestabilnej psychice. Dlatego nie możemy pana poinformować o miejscu pobytu dziewczynki, odpowiedzieli wychowawcy, obojętnie wzruszając ramionami. Po wielu takich rozmowach Ronald Martin zwykle stawał się jeszcze bardziej zdenerwowany i przygnębiony, z czego bezskutecznie próbował znaleźć wyjście w alkoholu. Niepostrzeżenie przeleciało dwadzieścia lat, podobnych do siebie, niczym kartki z odrywanego kalendarza. Ostatecznie Ronald Martin niechętnie zaakceptował fakt, że stracił córkę na zawsze. Prawdopodobnie gdyby nie informacja o zbliżającym się ślubie na jednym z portali internetowych, staruszek nadal żyłby w całkowitej nieświadomości losu swojej córki. I tak, gdy mężczyzna zobaczył na zdjęciu twarz Kate, zdał sobie sprawę, że nie mogło być mowy o pomyłce. Udał się wtedy do restauracji, w której miało odbyć się wesele. Po wysłuchaniu wyznania ojca, Kate mocno go do siebie przytuliła. Oczywiście w głębi duszy kobieta już dawno wybaczyła mu i nie żywiła do niego urazy. Kate sama zorientowała się, że wychowawcy z sierocińca celowo odseparowali ją od ojca, aby nie padła ofiarą ewentualnych dalszych problemów finansowych w rodzinie. Teraz, kiedy Kate odzyskała ojca w dniu własnego ślubu, była pewna, że już nigdy go od siebie nie wypuści i że zrobi wszystko, by ich rodzina znów była pełna i szczęśliwa.